Zapraszamy Państwa na Lusail Stadium, gdzie za chwilę odbędzie się, miejmy nadzieję, interesujący mecz. Kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bardzo się cieszymy, że właśnie z nami spędzą Państwo najbliższe półtorej godziny. Będziemy mieli przyjemność komentować ostatnią kolejkę fazy grupowej Mistrzostw Świata. W tej chwili, Jacek, jedno jest pewne. Piłkarskich emocji nam tu nie zabraknie.
Witamy, witamy! Komentowanie meczu finałów Mistrzostw Świata to prawdziwy zaszczyt i wyjątkowa przyjemność. Dla tej atmosfery, która udziela się nawet już teraz, na tym etapie rywalizacji, czyli jeszcze w fazie grupowej, warto tu być.
Oto skład pierwszego zespołu na to spotkanie. A więc zagrają 1-4-3-3 z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
Pora, by zobaczyć, co przygotował nam selekcjoner Portugalczyków. Rui Patricio w bramce. Dalej w obronie João Cancelo wystąpi razem z Guerreiro na bokach. Dalej Bernardo Silva oraz Bruno Fernandes zagrają na środku linii pomocy. W ataku będziemy mieli okazję zobaczyć Cristiano Ronaldo. I gramy. Pierwsza połowa spotkania fazy grupowej mundialu. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Ale cała akcja kończy się stratą piłki.
Heung-min Son. Coraz bliżej pole karne, żeby się tylko nie nadziali na kontrę. Ale jak Państwo widzicie, skończyło się blokiem. Na flance jest miejsce, tam właśnie próbuje Portugalia. Rykoszet! Ta interwencja ratuje zespół przed stratą gola. Son. Zobaczmy, ma dużo miejsca na skrzydle. Znakomicie teraz wyjaśnia groźną sytuację. Może teraz dobrze dograć do partnerów. A oto przy piłce Fernandes. Ależ bomba! Co za bramka! Doskonałe uderzenie!
Teraz powtórki pokazują, dlaczego warto na treningach ćwiczyć strzały z dystansu. Dla takich chwil warto, dla takich goli.
No to mamy 1-0. Może strzelać, uwaga! Spokojnie i pewnie teraz bramkarz. Nie musiał dawać z siebie 100%. Po prostu zrobił swoje.
To zawsze przyjemne uczucie mieć za plecami mocne ogniwo tego łańcucha, jakim jest drużyna piłkarska.
Piłka znowu w ich posiadaniu. I Bernardo Silva. Nie patyczkował się teraz z przeciwnikiem. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Łatwy strzał do zablokowania. No nie, prosto pod nogi rywala. Portugalia stara się coś wykreować.
Ostatnie 15 minut wyraźnie należy do Portugalczyków, którzy klepią między sobą piłkę jak na treningu.
To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną.
I przy piłce Son. Kibice chcą strzału. Czy będzie remis? I mamy wyrównanie! Ten mecz coraz bardziej nam się podoba.
Bramkarz może mieć pretensje do obrony, która się tam mocno pogubiła. Popatrzmy, łatwy strzał z bliskiej odległości i żadnych szans dla golkipera.
Mamy wynik remisowy. 1-1. Portugalia naciera skrzydłem. Rywale zostawili im trochę miejsca. Do regulaminowego czasu gry doliczamy minutę. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz to już, proszę Państwa, oglądamy drugą połowę meczu fazy grupowej Mistrzostw Świata. Out po tym wejściu obrońcy. No i jest strata Portugalczyków. Ładny dribbling, zawodnik idzie dalej. I dobrze teraz bramkarz, pewnie. Teraz z rogu na 11 metr. Ten korner nie sprawił bramkarzowi żadnych problemów. Strzał z daleka! I rutynowa wręcz interwencja bramkarza. Łatwo radzi sobie z tym strzałem. Wypieszczone teraz to podanie. Uwaga! Znakomita interwencja. Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. Przesuwają akcję bliżej pola karnego. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. Uwaga, otwiera się przed nimi okazja do kontry. Szkoda tej kontry, ale niestety stracili piłkę.
Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut. Publiczność domaga się strzału. Gol! Umieścił piłkę w siatce!
Widzimy teraz powtórkę tego gola. Nie jest to może najlepsza bramka zdobyta w karierze, ale nie sądzę, by to było akurat najważniejsze.
Prowadzą po późno strzelonym golu. Wystarczy jeszcze tylko kilka chwil koncentracji i wygrają.
Substitution for the hosts.
Brawo, dobry odbiór blisko własnej bramki.
Number 21, Diogo Jota.
I po tym wejściu sędzia przyznała rzut wolny.
Number 15.
Jest więc decyzja o zmianie. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry.
Substitution for the hosts. Coming off the pitch, number 7, Cristiano Ronaldo.
Sędzia pozwala grać dalej.
Entering the match, number 9, Andre Silva.
Sędzia przerywa grę. Był tam jednak offside. Wóz albo przewóz. Portugalczycy muszą za chwilę trafić do poprzeczka, ale co będzie dalej? No, nieźle się zapowiadało, ale to już koniec. Heung-min Son.
Naprawdę było blisko teraz wyrównania w końcówce. Wielka szkoda. Ledwie kilka centymetrów dzieliło ich od remisu.
Ciekawe, czy z tej kolejnej akcji coś wyniknie. Czy znowu obejdą się smakiem? Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Jest więc decyzja. Do regulaminowego czasu gry zostaną doliczone jeszcze przynajmniej... Uwaga! Może strzelać! Gol! Gol! Mecz ma się ku końcowi, a tu znowu mamy remis.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Pozostało już tylko skorzystać z okazji i umieścić piłkę w siatce. Świetna akcja.
Nic się tutaj już nie stanie. Sędzia kończy mecz. Taki remis jest miarodajny, nawet jeśli nie każdego satysfakcjonuje.
Do zwycięstwa zabrakło nieco determinacji, a może i po prostu boiskowego szczęścia. I jedna i druga ekipa miała swoje sytuacje, ale ostatecznie żadna.